Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia z Alternatywy Perfumowe. Słuchajcie, w ostatnich paczkach przyszło mi też sporo próbek. W jednym zapachu się zakochałam, można powiedzieć, naprawdę się polubiłam. I niestety z zapachem, który właściwie jest już prawie niedostępny, jeżeli gdzieś tam oryginały krążą, to w naprawdę takich cenach nie na moją kieszeń. Jeżeli też nie na Waszą kieszeń, to słuchajcie, ja serdecznie polecam Wam alternatywę tego zapachu. Zaraz powiem jaką. Ogólnie mowa, słuchajcie, o Guerlain Shalimar Initial. Piękna buteleczka, naprawdę piękna. Piękny zapach. Jeżeli z jakichś powodów nie możecie nosić pierwotnej wersji Shalimara, to czy jest za ciężka dla Was, to polecam tą. I słuchajcie, alternatywa otuleni zapachem. Ja mam kilka jeszcze zapachów od nich i muszę powiedzieć, że wszystkie są niezwykle trwałe i jakościowe. I słuchajcie, polecam Wam też, jeśli chodzi o nich, poczekać na te momenty, kiedy przesyłka będzie za darmo, bo zdarza się. I wtedy można sporo przeoszczędzić, <laughs> choćby na przesyłce, aby sobie wypróbować ich zapachy. Słuchajcie, w głowie bergamotka, pomarańcza, nuty zielone, w serduszku irys, paczula, wetyweria, róża, jaśmin, w bazie wanilia, karmel, tonka i piżmo. I jakby słuchajcie, to jest zapach taki dosyć cytrusowy w otwarciu. Są te nuty zielone bardzo mocno wyczuwalne. Natomiast jest to później tak naprawdę zapach taki irysowo, takiego irysa marchewkowego, słuchajcie, właśnie z tonami takimi karmelowymi, waniliowymi i tonkowymi. I piżmo też jest dosyć wyczuwalne, więc taki, słuchajcie, irys marchewkowy z nutami lekko słodkimi i piżm. Bardzo fajny zapach kobiecy, ciekawy, no bardzo mi się spodobał. I teraz różnice. Ja myślę, że nie dla każdego też mogą być wyczuwalne, czy nie na każdej skórze mogą wystąpić te różnice. Natomiast słuchajcie, jak to jest u mnie, jeśli chodzi o oryginał, po tej jakby początkowym starcie <laughs> bergamotkowo-pomarańczowym z nutami zielonymi, dosyć szybko zaczyna się wybijać właśnie kwestia jakby tego marchewkowego irysa, ale też szybko zaczyna wybijać dosyć słodycz, słodycz karmelu i słodycz tonki. W wersji jakby otuleni zapachem tej alternatywnej, mam wrażenie, że jakby ten wstęp taki z nutami zielonymi trwa dłużej, a później użyto, jeśli chodzi, też jest ten marchewkowy irys, ale później jakby użyto troszeczkę więcej, słuchajcie, wetywerii, mam takie wrażenie, i tej słodyczy przez to jest ociupinkę mniej, mimo że początek jest, słuchajcie, <laughs> identyczny naprawdę.
Ale właśnie tutaj jakby w odpowiedniku jest troszeczkę na mojej skórze właśnie mniej słodyczy. Więc dla innych będzie to wada, dla innych będzie to, słuchajcie, zaleta. Później one znowu są takie same, więc i mam wrażenie, że właśnie jakby odpowiednikiem trwał mnie dłużej na mojej skórze niż oryginał. Ale słuchajcie, w takim globalnym użyciu myślę, że jeżeli bardzo polubiłyście się z tym zapachem, to nie będziecie zawiedzione. To nadal czuć, że to jest ten zapach. Tak? Także to czuć, że jest ten zapach. I ja czytam, słuchajcie, komentarze, że naprawdę wiele kobiet uważa, że jest to zapach identyczny. Więc może nie na każdej też skórze, tak jak u mnie, będą widoczne jakieś tam różnice. Delikatne, delikatne różnice. To nie są jakieś, słuchajcie, bardzo mocne różnice. Dlatego później w ogólnym jakby globalnym użyciu to czuć, że to jest ten zapach i myślę, że naprawdę jakby większość nosów nie odczuje różnicy. W ten sposób. Dlatego ja Was namawiam do użycia tej alternatywy, bo jest to zapach właśnie, tak jak mówiłam, praktycznie niedostępny. I dajcie mi znać, czy używałyście zapachów właśnie, jeśli chodzi o otulenie zapachem. Co to były za zapachy i czy były jakieś różnice. No bo jednak oni mają jakby dużą ilość tych zapachów, których już nie ma. I uważam, że właśnie w takich wypadkach warto się posiłkować jakby alternatywami, tak? I szczególnie jeżeli z jakimś zapachem naprawdę było nam po drodze. Czy bardzo się lubiłyśmy. Myślę, że w takich wypadkach naprawdę albo jakiś zapach jest wyjątkowo szalenie drogi, no to myślę, że to jakby już jest powód do tego, żeby sobie poużywać takich alternatyw. Także jestem ciekawa Waszych opinii i ogólnie właśnie jeżeli ten jakby klasyczna wersja Shalimara jest dla Was za ciężka, to wersja Initial, słuchajcie, będzie, myślę, że Wam się spodoba po prostu. Także pozdrawiam. Pa, pa.